Ziewanie. Ziewanie. Zjawisko tyle co powszechne, co w zasadzie nie do końca zrozumiane. Nie wiadomo do końca, czemu ziewamy, teorii jest mnóstwo. Ważne jest, że ziewają nie tylko ssaki. Ziewają też ryby, gady, ziewają też żółwiki. Żółwie morskie nawet pod wodą. Ale zajmijmy się żółwikami stepowymi. Dlaczego żółwiki ziewają? No cóż, też nie wiemy, aczkolwiek jest to zazwyczaj związane z jakimś zmęczeniem. Czy to zmęczeniem po wspinaczce na kamień, z którego należało zjechać, a potem następnie wejść z powrotem na niego i powtórzyć całą sytuację. Są też często zmęczone zakopywaniem się, wykopywaniem się, zwiedzaniem swojego terytorium, robieniem obchodów w poszukiwaniu kwiatów, suszków, listków. Um, czasem zmęczone są walką z aloesem, którego starają się wyrwać z korzeniami, a czasem zmęczone są po prostu spaniem. Spaniem, które zajmuje żółwikowi większą część dnia. Także z pewnością coś, co zajmuje aż tyle czasu, musi być męczące. Tak więc żółwiki najczęściej ziewają po przebudzeniu, tuż przed pójściem spać, czasem po jedzeniu, jak je powoli zbiera na spanie. Także przyjrzyjmy się temu niesamowitemu zjawisku w wykonaniu żółwika. Każdy, kto mieszka z żółwikiem, wie, że nie ma nic słodszego niż ziewanie żółwika. Chociaż czasem wygląda troszkę strasznie. To, co widzimy na podniebieniu żółwika, co tutaj akurat wygląda jak ząbki małego wampirka, um, jest to drugie ujście nozdrzy żółwika. Z tego powodu, że żółwiki mają nozdrza w podniebieniu, często dzieje się tak, że gdy jedzą coś wilgotnego, mokrego, na przykład aloesa, często się zdarza, że ten płyn z pożywienia wydostaje się właśnie przez nosek bąbelkami. Wtedy oczywiście takimi bąbelkami nie należy się martwić. Aczkolwiek sam żółwik chyba czasem jest zdziwiony i gorączkowo wyciera swój nosek.
Jedna uwaga, jeżeli zauważymy, że nasz żółwik ziewa częściej niż zwykle i w sytuacjach, w których zazwyczaj nie ziewa, um, i trwa to zaskakująco często, na przykład kilka razy po sobie i zaskakująco długo, wtedy należy się martwić. Może być to objaw problemów z oddychaniem. Może być tak, że nosek żółwika zapchał się w wyniku drobnej infekcji, bądź poważniejszej oczywiście choroby też tak może być, i stara się złapać powietrze pyszczkiem. Normalnie żółwie nie oddychają tak jak my ustami, no lecz wiadomo, jeżeli nosek jest zapchany, no to muszą sobie poradzić właśnie w ten sposób. Więc jeżeli żółwik ziewa um, w nietypowy sposób, w nietypowym momencie i zaskakująco długo i często, raz po raz, wtedy musimy zgłosić się do weterynarza, żeby sprawdzić, dlaczego tak się dzieje.